Droga, drogi koziorożcu, dzień dobry lub dobry wieczór, w zależności od pory, kiedy będziesz odsłuchiwać lub też oglądać moje czytanie. Dzisiaj nietypowo w sobotę robię dla Was czytanie tygodniowe, ponieważ jesteśmy w energii pierwszej kwarty księżyca i ona może nam dawać napęd do działania. Natomiast u Ciebie wyszły mi bardzo spokojne karty, bardzo spokojne energie i zadziwiająco ze sobą jakby korespondujące. Zobaczcie, ten mężczyzna, starzec po lewej stronie i ta dziewczyna po prawej są bardzo spokojni, są bardzo wyciszeni, więc możecie tak się czuć w tym tygodniu. Natomiast jeśli to z Wami nie rezonuje, nie pasuje do Waszej sytuacji życiowej, możecie sobie poszukać czytań dla swojego ascendentu albo po prostu nie jest to dla Was. Czasem tak bywa. Pierwsza karta pustelnika wypadła i ona jest na weekend. No fajna energia wypoczynku w weekend, tylko takiego wypoczynku bardzo, bardzo wyciszającego. Może koziorożec po prostu miał bardzo ciężki tydzień i potrzebuje się wyciszyć. Może tak też być. Zobaczcie, ten starzec na szczycie góry zimową porą zdjął gwiazdę z nieba i za chwilę włoży tę gwiazdę do swojej latarni. Może po prostu potrzebujecie przez chwileczkę właśnie nie zapalać tego światła. Potrzebujecie, nie wiem, nie używać telefonu przez część na przykład soboty, niedzieli. Potrzebujecie mniej zgiełku, mniej jakichś hałasów, mniej bodźców. Tutaj jest w tej karcie takie przesłanie. W karcie środkowej mamy piątkę monet. Widzimy takiego smutnego pieseła, który wpatruje się zziębnięty, pewnie głodny, w okno witrażowe pobliskiego kościoła. I on tam widzi nadzieję, widzi takie migotające światełko, ciepłe, miłe. I może ta karta mówić nam o tym, że możecie mieć jakieś smuteczki. No kto ich nie ma. Natomiast te smuteczki mogą Wam trochę jakby odbierać energii, stąd może ta potrzeba wyciszenia. I może tak być, że martwicie się czymś, na co nie macie do końca wpływu, ale gdzieś tam w serduszku się tli nadzieja, że może ta troska się wkrótce zakończy, oby. No i w karcie umiarkowania widzimy anielicę, która przelewa wodę z kielicha do kielicha. Ta woda jest krystalicznie czysta, jest zimna, jest prawdopodobnie piękne lato i ona pewnie się chce jakoś schłodzić, więc też tu mamy jakieś wyciszenie. Natomiast w karcie umiarkowania budujemy też stabilizację, budujemy na solidnych podstawach nasze decyzje życiowe, nasze sprawy zawodowe, nasze sprawy rodzinne. Wiecie, na takim porządnym fundamencie, którego Tak jak w bajce o trzech świnkach, wilk jednym podmuchem tego domku nie zburzy. Ja nie wiem, czy to porównanie jest znane ludziom spoza, że tak powiem, polskiego kręgu kulturowego, ale naprawdę jedna z mądrzejszych bajek mojego dzieciństwa. Bajka o trzech świnkach. Polecam każdej dorosłej osobie, serio. Drogi Koziorożcu, tutaj nie ma jakichś w tych kartach zrywów, porywów i jakichś wielkich nowych początków dla Ciebie, przynajmniej ja nie widzę. Natomiast widzę wielką potrzebę nabrania sił i takiego odpoczynku na bardzo głębokim poziomie. Dobrego tygodnia Ci życzę i do usłyszenia na kolejnych czytaniach.